W weekend, na kilka dni przed przypadającym siedemnastego lutego Dniem Kota, odbyła się w Toruniu duża wystawa kotów rasowych.
W tle właśnie rusza nam ocena kotów pierwszych i to tak będzie się odbywało przez dwa dni.
Przez dwa dni.
A jak to się dzieje, że ludzie mają tyle kotów, chcą je mieć, chcą je hodować? No jest moda na koty, chyba tak można powiedzieć, bo jak odpalam YouTube'a, to wszystkie filmy z góry to są koty i one mają po osiem milionów wyświetleń.
Zgadza się. Dlaczego tak się dzieje? Myślę, myślę dlatego, że kot jest bardzo inteligentnym stworzeniem e, i dlatego wiele osób docenia te właściwości koci.
Mhm. Czyli co, dlaczego kot, a nie pies na przykład?
Nie wiem, ja mam koty i psy, więc <laughs> nie potrafię wyjaśnić. Są zwolennicy kotów, są zwolennicy psów. E, e, na, na wystawę myślę, że większość hodowców posiada e, również koty i posiada również psy.
Czyli jest to po prostu miłość do zwierząt.
Miłość do zwierząt. Myślę, że to tak można nazwać, oczywiście.
Mhm. E, tutaj dzisiaj przyjechały rasowce. Ile ras, jakie i czy to rzeczywiście jest taka największa, największy przegląd kotów rasowych?
To jest największa... Tak, znaczy dotychczas zawsze organizujemy w Toruniu międzynarodową wystawę, ale jeszcze tak dużej wystawy nie robiliśmy. Jak widać po ilości e, <laughs> klatek, która nam strasznie przybyła. E, na te dwa dni zgłosiło się dwieście trzydzieści kotów. Jest to, jest to bardzo duża ilość. I e, myślę, że, myślę, że po prostu, no właśnie, dlatego, że koty się cieszą dużą popularnością, jest też więcej kotów na wystawie, jest więcej hodowców, jest więcej, jest więcej po prostu e, miłośników tych kotów, dlatego te wystawy są też po prostu większe i bardziej ciekawsze.
Co daje hodowcom udział w takiej wystawie? To znaczy, jeśli kot zostanie czempionem, rozumiem, tak, to to jest jakiś później efekt w postaci tego, że można koty lepiej sprzedawać, tak? Jeśli ma się takiego reproduktora, który jest doceniony na wystawach?
To znaczy tak, po części tak. Znaczy e, hodowcy nie otrzymują żadnych nagród e, pieniężnych, jak niektórzy myślą, że, że hodowca otrzyma jakąś nagrodę pieniężną. Są to, e, hodowcy przyjeżdżają na wystawę tylko dlatego, żeby uzyskać tytuł. E, zależy im na tym, żeby ten kot był wyżej utytułowany, e, czyli to prestiż, tak.
Czyli to prestiż, tak?
Prestiż, oczywiście dokumenty, które są wydawane na kociaki, które się rodzą e, w hodowlach, e, e, rodzice są bardziej utytułowani. Myślę, że każdemu hodowcy głównie na tym, głównie na tym zależy, a nie na tym, żeby sprzedawać lepiej, lepiej kocięta.
To, co widzimy w tle, te oceny kotów, w jaki sposób to się odbywa, tak powiedzmy w kilku zdaniach. Ja wiem, że każda rasa pewnie ma swoje wzorce, ale co jest oceniane?
Tak. Budowa ciała, kolor oka, e, rozstaw uszu, wszystko jest oceniane tak naprawdę.
Charakter też?
E, Za charakter, za charakter powiedzmy, że zachowanie, charakter jest, jest oczywiście brane pod uwagę, ale bardzo minimalnie tak naprawdę.
Inaczej, zachowanie?
Bardziej, bardziej cechy danej rasy.
Jasne. Co by pan powiedział wszystkim tym, którzy kręcą się tutaj dzisiaj po wystawie i mówią, no może coś kupię, no chciałem, od lat się zastanawiałem, warto?
Tak jak widać, zakaz sprzedaży kotów podczas wystawy.
To jest jasne?
Nie można, tak, to jest jasne, taka jest ustawa. Nie można podczas wystawy sprzedać żadnego kota. Można przyjść, można przede wszystkim porozmawiać z hodowcą na temat rasy. E, jak wygląda kot rosyjski, większość osób wie, ale jaki jest jego charakter, już nie zawsze. Czytamy w internecie to, co jest, a od hodowcy można się dowiedzieć z pierwszej ręki, jak tak naprawdę jest z tym kotem i można porozmawiać z każdym hodowcą z każdej rasy i wtedy można sobie wybrać e, odpowiedniego kota dla siebie charakterem, wyglądowo. Można się umówić z hodowcą, pojechać do hodowli, obejrzeć.
No właśnie, warto to zrobić, na miejscu je zobaczyć, jak one się zachowują.
Warto to zrobić. Warto na miejscu zobaczyć, jak się zachowują, warto pojechać do hodowli, e, zobaczyć, jak hodowla wygląda, jak wyglądają całe mioty, jak wyglądają kocięta, jak wyglądają rodzice e, i dopiero wtedy tak naprawdę zdecydować się na, na kupno kota.
Koty oceniało kilku sędziów międzynarodowych.
Ładnie wysklepione czoło, szerokie, wypełnione policzki. Broda mogłaby być nawet nie mocniejsza, troszeczkę szersza. Dobrze osadzone średniej wielkości ucho, średniej wielkości, e, średniej długości ciało w taki prostokąt typowy dla Brytyjczyka. To nie jest pers, to jest Brytyjczyk długowłosy. Ogon w proporcji do ciała sięga do łopatek, bez żadnych defektów. Futro. Dziewczyna się już zaczyna powolutku rozbierać na wiosnę. To nie jest ta super show kondycja, natomiast u niej wszystko robią te wielkie, okrągłe, pomarańczowe oczyska.
Doroto, to co przed chwilą widzieliśmy, to była taka ocena kota, co pani robiła, jakie cechy pani ocenia w trakcie e, tego, co widzieliśmy.
Przede wszy-, przede wszystkim w momencie, kiedy patrzę na kota, e, muszę na pierwszy rzut oka zobaczyć, co to jest, co to za rasa. Jeżeli patrzę i nie widzę, co to jest, to ten kot, nawet jeżeli ja go później rozłożę na części składowe i się okaże, że fantastyczny nos, świetny podbródek, fan-, doskonałe oko, to ten kot nie będzie kotem dobrym, ponieważ nie widać na nim na pierwszy rzut oka, co to za rasa.
To jest kłopot.
Więc najpierw, naj-, najpierw na niego patrzę, a później dopiero e, rozbieram go na części pierwsze, sprawdzam e, kształt ciała, kształt głowy, kolor oka, kształt oka, osadzenie ucha, długość ogona, e, czy ogon nie ma defektów, e, jakość futra, teksturę.
Czyli to wrażenie też się liczy, tak?
E, to jest wszystko e, punktowane i to wszystko się liczy w takim ogólnym, w ogólnej nocie tego kota później.
No i jak tutaj to wyszło?
E, Kotka jest bardzo przyjemna e, w typie. W tej chwili niestety nie jest w kondycji, e, natomiast y, bez problemu nazbierała e, odpowiednią ilość punktów, żeby swój tytuł dostać.
Organizatorem wydarzenia było Stowarzyszenie Hodowców Kotów działające pod patronatem W C F. To międzynarodowa, największa w Polsce wystawa kotów rasowych, ciesząca się dużym zainteresowaniem hodowców.
Co to za kot?
Kot rosyjski, niebieski koteczka. Oj, oj,
Dla kogo by pani polecała takiego kota? To jest kot dla rodziny?
tak, to jest jak najbardziej kot rodzinny, aczkolwiek nie dla bardzo małych dzieci, dla dzieci, że tak powiem, już troszeczkę większych. Nie lubi hałasu, nie lubi specjalnie rozgadiaszu, zbyt dużo obcych ludzi w mieszkaniu. Bardzo przyzwyczaja się do wszystkich domowników, jest pieszczochem, także myślę, że nadawałby się dla rodzin, ale mówię, no i dla osób samotnych. Jest niebywale kontaktowa, bardzo lubi być z właścicielem, y, towarzyszy przy każdych czynnościach y, w domu. Także myślę, że ten kot tak, jak najbardziej nadaje się dla wszystkich. Oczywiście dla ludzi też takich spokojniejszych, wyciszonych. N- y, Koty chyba w ogóle wolą ludzi wyciszonych, spokojniejszych.
Mhm. Czyli to jest tak trochę do serca, przytul psa, weź na kolana kota, tak?
No. Dokładnie, <laughs> dokładnie.
To to jest właśnie ten kot.
Tak, myślę, że tak, że właśnie to.
Jak z pielęgnacją takiego kota? Trzeba, nie wiem, dbać o jego sierść na przykład w jakiś specjalny sposób?
Nie, absolutnie nie. Absolutnie nie. E, Ich sierść to w zasadzie raz na jakiś czas przetrzeć e, wilgotną rękawicą i to jest wszystko. One rzeczywiście nie stwarzają żadnych problemów. Są bardzo zdrowe, bardzo łatwe w pielęgnacji, niewybredne w jedzeniu.
No właśnie, co, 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 co mu podawać? Jakieś smakołyki ma?
E, No, każdy ma. Pewnie, że mięsko uwielbia.
Mhm.
Uwielbia różnego typu i wołowinki, i kurczaka, ale też e, nie grymasi przy suchej karmie. Tak, jak to normalny, typowy, piękny kot, który odwdzięcza się za pielęgnację miłością.
Ile kosztują takie koty?
Yy, No, rasowe koty, no to tak w granicach do dwóch tysięcy, jeżeli to są z dobrych hodowli i z papierami, ale generalnie lepiej wydać chyba więcej pieniążków, a mieć zdrowego yy, z pewnego źródła kota, niż kupić yy, z hodowli, które nie dbają o ich zdrowie od początku, nie zabezpieczają wszystkich szczepień, yy, no, odrobaczeń, wszystkiego tego, co kot potrzebuje. Każdy zdrowy zwierzak, żeby był zdrowy, musi być wypielęgnowany.
No właśnie o to chciałem zapytać, bo tutaj na pewno przez te dwa dni pojawi się mnóstwo osób, które będą myślały o tym, a może sprawię sobie kota. Tu na wystawie y, nie można ich sprzedawać i kupować. Warto przyjechać do hodowli, zobaczyć, jak to jest i, i nie wiem, jak się zachowują koty.
Myślę, że tak, jak najbardziej, dlatego mamy koci. Tak, jak najbardziej. Yy, Bardzo wielu W bardzo wielu. Dotychczas ci Państwo, którzy przyjechali, chcieli tylko obejrzeć. Przyjechali z na, na przykład z zamiarem kupienia koteczki, zamówienia jej, a wzięli kocurka, bo on akurat wskoczył im na kolana, był bardzo tulaśny i, że tak powiem, w ten sposób się z nimi zaprzyjaźnił. Także no, ja, ja bym też polecała spojrzeć w hodowli, czy one biegają luzem, czy są kontaktowe, czy na każdy dźwięk, że tak powiem, wszystkiego, co się dzieje w domu, nie uciekają, nie są gdzieś trzymane w odosobnieniu. No, kot musi być z człowiekiem, tak jak każdy zwierzak, wtedy jest szczęśliwy, wtedy odwzajemnia miłością. Także jak najbardziej.
Na wystawie można było zobaczyć aż sześćdziesiąt dwie z rozpoznanych siedemdziesięciu pięciu ras kotów.
Panie Piotrze, co to za kotek?
E, To jest rasa brytyjska krótkowłosa.
Dla kogo by pan ją polecał? Nie wiem, czy, czy to jest kot na przykład dobry do, do, do tego, żeby mieszkał razem z dziećmi?
Tak. To jest y, generalnie, tak jak sama nazwa mówi, brytyjski, więc leniwy. Kot, który położy się, będzie leżał spokojnie, czekał na pana, przyjdzie później w czasie oglądania telewizji, położy się na kolanka, popieści się chwilę, no i pójdzie na swoje miejsce. Jest mniej aktywny jak inne rasy, y, na przykład rosyjskie czy tam sfinksy.
Czy jakaś specjalna pielęgnacja, nie wiem, no bo to futro wygląda fenomenalnie.
No, trzeba przeczesać kota przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu, w zależności od pory roku, bo wiadomo, że jesienią i wiosną koty zmieniają futerko.
Trzeba się opiekować?
Trzeba je wtedy przeczesać troszeczkę częściej, przeczyścić oczka, pazurki przyciąć raz na jakiś czas. No i to wszystko.
Co z karmieniem? Jakaś specjalna dieta?
Oczywiście. To, co kot lubi, temu, to mu się daje.
Aha, czyli smakołyki tylko, tak?
Sobie się odmawia, a kotu się daje.
Okej. No dobra, pewnie większość osób będzie pytała spośród naszych telewidzów, ile taki kot kosztuje. Może pan powiedzieć?
Różnie, ale w granicach tysiąca pięciuset złotych bez praw hodowlanych na kolanka.
Kocie piękności oceniali sędziowie z Polski i Ukrainy. Wszyscy wystawcy chętnie opowiadali o swoich kotach. Na wystawie pojawiły się między innymi cornish rexy, koty rosyjskie, brytyjskie, perskie, syjamskie i sfinksy.
Mam hodowlę Eastern Amber, to są to Peterbaldy, inaczej sfinksy petersburskie, czyli koty, które powinny być nagie, ale w miotach rodzą się różne e, rodzaje owło- skóry, owłosienia. Są koty całkiem nagie gumowe, są koty z lekkim meszkiem jak brzoskwinia i są koty z krótkim włosem jak u kota orientalnego.
Aha. Ten jest całkiem nagi, czy, czy który to?
Ten jest całkiem nagi, bardzo milutki, bardzo delikatny w dotyku. Koty bardzo przyjazne, koty kochające ludzi, wręcz natarczywe w codziennym bytowaniu. Pragną od nas mnóstwo uwagi, No po prostu robią z nami wszystko. I, i cały czas chcą być z nami, cały czas się głaskać i, i cały czas spać koło nas, śpią najlepiej nam na głowie. Po prostu kot, który, który chce z nami przebywać. To jest kot idealny dla dzieci, bardzo lubi się bawić.
Tutaj do...
Bardzo skoczny, bardzo żywy.
dotykając go od razu poczułem, że jest bardzo ciepły. On ma wyższą temperaturę?
Jeden stopień wyższą niż inne koty, dokładnie.
Jak z jej utrzymywaniem, bo widzę, że mają specjalne klatki właśnie te, te nagie koty.
To znaczy specjalne klatki mają ze względów higienicznych, bo tamte klatki są po prostu używane przez wszystkie koty za wszystkich wystawach i po prostu no, lepiej, lepiej mieć swoją klatkę, że tak powiem, nie? To po prostu każdy hodowca z czasem sobie kupuje klatkę.
Dobrze. Króciutko o pielęgnacji chociażby skóry takiego kota.
Nie trzeba tej skóry pielęgnować. To jest kot, który się sam myje. Niektóre koty bardzo z rzadka mają sebum tak zwane. To jest taki lekki tłuszcz jakby. Wtedy te koty się myje, ale one akurat u Peterbalda to jest bardzo, bardzo rzadka sprawa. Także akurat tutaj takiego problemu nie ma. Nie trzeba jej pielęgnować. Kot dobrze odżywiony, ma zdrową skórę.
A co lubi zjeść?
No najlepiej mięso. Koty to oczywiście wszystkie koty, czy dachowe, czy, czy peterbaldy, to jest po prostu kot, to jest zwierzę mięsożerne, lubi jeść mięso, no wołowina, kurczak, indyk.
No jasne.
Ewentualnie jakieś karmy gotowe. Są karmy, które są pełnomięsne, Kosma, Aplauz. No jest, jest trochę tych karm na rynku.
Mhm. E,
No o, tak widać, że on tak się lubi pokiziać.
no rzeczywiście. A komu by pani polecała takiego kota? Kot dla rodziny na przykład? Czy z dziećmi on będzie miał kłopoty jakieś?
Właśnie nie, właśnie on właśnie idealny jest dla dzieci. Czym większa rodzina, tym dla niego lepiej, bo on się lubi, mówię, przytulać do ludzi i, i z nimi przebywać i czym więcej tych ludzi będzie miał do przytulania, to zawsze komuś da odpocząć, że tak powiem. Ostatnio sprzedałam do rodziny czteroosobowej, po jakimś czasie, mówi, po dwóch tygodniach już mieli go trochę dosyć, ale kupili psa i kot miał psa.
Aha, i zaprzyjaźnili się, tak?
Po prostu zaprzyjaźnili się, dokładnie, spali razem i tak dalej.
E, widzę, że ma pani fenomenalną wiedzę, jeśli chodzi o tę rasę. W jaki sposób ona powstała? Skąd się wzięła?
Rasa jest młoda, powstała w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Troszeczkę już wcześniej były prowadzone nad nią badania, ale zatwierdzona ogólnie w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jest to rasa, która powstała z kota orientalnego i ze sfinksa dońskiego. W tej chwili ze sfinksa dońskiego ma mieć tylko łysość, a ma wyglądać jak kot orientalny nagi. Czym większa uszy z długim profilem prostym, z długą głową, z długim bardzo ogonem, długie łapki i kot ma być taki dosyć muskularny, ale bardzo wysportowany.
No i to, co najczęściej pytają telewidzowie, ile kosztuje taki kotek?
No nie są to koty najtańsze, są troszeczkę droższe niż wszystkie inne ze względu na to, że są rzadkie jeszcze. Są tylko dwie hodowle w Polsce, w tej chwili ja, jedna jest na Śląsku. No i po prostu są bardzo ciężkie też w hodowli. Hodowca musi bardzo dużo poświęcić czasu, żeby odchować kocięta i dlatego też są troszeczkę droższe. Czasami się zdarza, że można kupić troszkę tańszego kota, ale z reguły on ma właśnie ten włos, który zostaje nam po orientalach jeszcze.
Chociaż niektórzy lubią to właśnie w nich.
No to teraz przejdziemy do konkretów i pani powie, ile kosztują te koty.
Taką minimalna cena to jest, y, myślę, że tysiąc osiemset złotych, że chyba mniej to no, bardzo trzeba by było się targować, <laughs> że tak powiem.
Impreza odbyła się w sali czwartego Liceum Ogólnokształcącego przy Warszawskiej.